Witam bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Łukasz Skoczylas i jestem magistrem fizjoterapii. Od dwunastu lat zajmuję się branżą medyczną. Praktycznie od ośmiu lat jestem już fizjoterapeutą i od tego też czasu cyklicznie uczestniczę w różnych szkoleniach na terenie całej Polski. Dzięki temu jestem w stanie lepiej i skuteczniej później leczyć swoich pacjentów w gabinecie. Ale obserwując świat social mediów, postanowiłem sam stworzyć kanał na YouTubie, dzięki któremu będę przekazywał merytoryczne, ale przede wszystkim wartościowe treści. Treści, które w głównej mierze chciałbym kierować do pacjentów, do zwykłych osób, którzy sami poszukują źródła rzetelnych informacji, tematów. Na moim kanale nie zabraknie ciekawych odcinków, wątków, zagadnień. Dowiecie się również, czym jest współczesna fizjoterapia, jak działa. Co ciekawe, będę również zapraszał gości na wywiad, a z tego miejsca chciałbym Was, moi drodzy, na koniec tego filmu zaprosić do obserwowania, polubienia, a także udostępniania mojego kanału, z czego bardzo serdecznie dziękuję. I co istotne, na koniec jeszcze jedna ważna informacja. Odcinki będą pojawiały się raz w tygodniu, prawdopodobnie w piątek, po godzinie dwudziestej drugiej. Pozdrawiam, Fizjoterapia Łukasz Skoczylas.